Widzowie, dzień dobry widzowie, z tej strony Majleczek. Dzisiaj nagrywamy Bedwars jeden sto dni, inspiracja, Trexo Dexo. W prawym górnym rogu macie to i widzicie. Zaraz się widzimy. Uwaga, za trzy, dwa, jeden. Dobra, no to lecimy tutaj już z tym odcinkiem. Dobra. Już jak widzicie jest dziewiąta. Mam wolne, bo są egzaminy. Trzecioklasisty. Znaczy nie trzecioklasisty, tylko już matury są i niestety, znaczy, bo mogę dla was nagrywać. Jutro i pojutrze będą kolejne filmy. No. Bije się prawem? Ludzie. Chłop mówi, ja nie bed. Debil.
Siła w żyłach pływa, wygrywam i przegrywam. To proste gorzki posmak troski z Polski. Zmień te wnioski i nagraj to potem. Raporty raporty, muzyka codziennie przed snem niezbędna jak tlen.
No i zaraz widzowie będzie pięknie, bo nic nie jest pięknie, bo jakiś Hubert przyszedł. Nie, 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 pół serduszka, dawaj, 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 bro, bro, no, jest, jest, god damn it. Jezus. Nic mu nie dam, widzowie, on jest... Sok, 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 sok. To?
Mowa co wam zmieni spojrzenie. Co masz to mów, ja nie cofam słów.
Dobra.
Wierzę w to co mówię, uwierz, mówię z przekonaniem. Zaangażowanie daję w to nagranie.
Lecę.
Mocny tekst to lek na otrzeźwianie młodych Polaków na życiowym kacu. Pracuj lepiej nad sobą, ratuj by się nie staczać, bo tu praca nie popłaca, jak sam nie wymacasz, to wracasz z niczym, leżysz i kwiczysz tej dziczy na dzielnicy.
Już pierwsza cukierka, kotki ścianę.
Farciać, bo mam dość wsparcia, dość żarcia. Innym na stacie nie starcza na starcia z kolejami życia.
Już mi nie idzie to dobrze.
Na torach tych czasów, by bez nowych adidasów dać radę, nadążyć za biegiem wydarzeń. Ja mam perspektywy i się trzymam kurczowo.
Jeśli widzowie wiecie, to ja już to nagrywam jakby to trzeci raz, dlatego że mi się pierwszy raz mikrofon rozwalił.
Też się martw, więc rusz głową i zrób coś sobą. Myśl przyszłościowo, by się śmiać twarz drogą, by stać twardo na ziemi, jedną i drugą nogą, by móc pomóc wszystkim Co nie mogą, na państwowym garnuszku
Musiałem zmienić słuchawki. <coughs> Bardzo przepraszam za kaszel teraz.
trzy i pół stówy zasiłku, osiem stów pensja.
Tam nie widać.
Recesja jest jak presja, stres, bo nie stać się, by przetrwać płacz trudności przejścia. Z miejsca rodzi się agresja, nie jest tak?
Dobra, tutaj.
Trudno przestać o tym gadać.
Dobra.
Sprawa jest jak zaraza, w konfrontacji trzeba się narażać.
Aha.
Nie uciekniesz, nie unikniesz, możesz to odwlec na swą niekorzyść, by potem polec i dać się dobić.
Wyśmienicie. Tum, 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 tum.
Ta, nie wygram, nie podejmując rękawic.
To, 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 to.
Co nie może zabić, to wzmocni baczność, przemyśl, ta, spocznij. Ze mnie kpić, nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś poczułem nic, daj beat.
Proszę, proszę, no drugi był.
Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś
Zaraz się widzimy. Trzy, dwa, jeden. Dobra, widzowie, już jesteśmy tutaj w rundzie. Kolejna rundka.
tego w ryj, to nie powiedziałeś nic.
To co za skip? Dobra, nie będę nic pisał. Po co się pyta? Ile macie lat? Ja dwanaście, a ja osiemnaście. Myślisz, mordo, że ja nie mam tego. Tylko ich chłopaka po co to robić. Jak on go nie pokona, no. Dobra, pokona go. dziesięć tysięcy. What the hell? A ja mam piętnaście. Dobra.
Nie obrażaj więcej, nie obrzucaj mięsem.
Dobra.
Jak skoczy na pięcie, gdy spotkamy się w mieście albo na koncercie, patrz mi na ręce, bo za siebie nie ręczę.
Dobra. Sponsor? Zabiłem sponsora.
Franz Frenzel, odłóż mikrofon i nie mów nic więcej. Zaciśnij pięści, to Bright Dębiecki, a w konsekwencji wyniesie z lekcji. Jak nie splamić honoru, jak nie sprawić zawodu, jak coś zrobić dla zasady, jak poświęcić się dla sprawy. U mnie zawsze dumnie, choćby w trumnie. Dębiec, siła w żyłach pływa, wygrywam i przegrywam. To proste gorzki posmak troski z Polski, zmień te wnioski i nagraj to potem.
Pang, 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 pang.
Znasz mnie, patrz się w inną majkę, skądś tą wojankę.
Pa, pa, pang, pa, pang, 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 pang.
Masz mnie właśnie za kozaka na taśmie, strach mnie, ty klasnę, zgaśnie, właśnie to.
Dawaj tutaj.
Masz czas, by dojrzeć, wróć, by spojrzeć, stań twarzą w twarz i pokaż, co masz.
O kurka.
Pokaż, co masz. Nie poczułem nic, daj
Moje H P jest minimalne. No kolejny sponsor, widzowie, coś z tym sponsorem ciągle.
tego w ryj, to nie powiedziałeś mnie kpić. Nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj,
Dobra, już tutaj lecę, pyk, pyk.
Nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic.
Dobra.
Słowa co was prowadzą na ziemię,
Zjadłem.
O. Ale my mamy ciągle beda? Yy. Okej. Okay. Dobra. Ja muszę kupić sobie zbroję, bo ja tak bez tej zbroi nie umiem przeżyć. Jak już rozwaliłem tyle bedów. Jestem hmm, zbyt dobra. Umiem wygrać z każdą rękę, jeśli się postaram. Ja się nie staram po to. Dawać serio. Okej. Ja myślałem, że ja też spadnę z Miłoszem Gaming. A Miłosz Gaming to... Aha.
Stres, bo nie stać się, by przetrwać płacz trudności przejścia. Z miejsca rodzi się agresja, nie jest tak? Trudno przestać o tym gadać. Sprawa
Nie no, mordzie! Ej!
Narażać. Nie uciekniesz, nie unikniesz, możesz to odwlec na swą niekorzyść, by potem polec i dać się dobić. A nie wygram, nie podejmując rękawic. Co nie może zabić, to wzmocni baczność, przemyśl. Spocznij ze mnie kpić, nie poczułem nic, daj bis. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś ze mnie kpić. Nie poczułem nic, daj bis. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś ze mnie kpić. Nie poczułem nic, daj bis.
Nie
Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś ze mnie kpić.
Nie
Nie poczułem nic, daj bis. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic.
No i patrz. Widzę. Oh!
Illegal Studio pięć dwa dla was. Chcesz ze mnie kpić? Nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś ze mnie kpić.
Jezu, widzowie, dlaczego? Ale dobra.
Nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś ze mnie kpić. Nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic.
Co?
Mam dość patrzenia, jak zazdrość się żera. Unikasz spojrzenia, twarz, twarz, masz aż za dużo do powiedzenia. Nie obrażaj więcej, nie obrzucaj mięsem.
Jezu, aha.
Jak skoczy na pięcie, gdy spotkamy się w mieście albo na koncercie.
Okej.
Patrz mi na ręce, bo za siebie nie ręczę.
Będzie oczywiście muzyczka puszczana, kiedy nie będę mówił. Będzie głośniejsza taka, więc jest <clears throat> taka głośniejsza.
To z lekcji. Jak nie splamić Jak coś zrobić dla zasady, jak poświęcić się dla sprawy. U mnie zawsze dumnie, choćby w trumnie. Dębiec, siła w żyłach pływa, wygrywam i przegrywam.
Mm.
To proste gorzki posmak troski z Polski, zmień we wnioski.
Ha.
I nagraj to potem, raporty raporty.
Ha.
Muzyka codziennie przed snem niezbędna jak tlen.
Ha. Ha. Ha.
Nie palę, a zgasnę, jasne, słucham, a zasnę. Na słowa nie walczę, właśnie znasz mnie, patrzcie winną mańkę, skądś tą wojankę.
No sobie tutaj pójdę. Ja, widzowie, mogę sobie tak chodzić.
Właśnie ta.
Ja sobie mogę tak chodzić, mi tam żadnego problemu nie widzę.
Twarzą w twarz i pokaż co masz.
Dobra.
Pokaż co masz.
O, gracz.
Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś mnie kpić. Nie poczułem nic.
No, o Jezu, ja tu byłem już.
Nie powiedziałeś mnie kpić.
Mm, no okej.
Nic, daj Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś Poczułem nic, daj Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic.
To To się lepiej polepszę. Um, je ulepszę się.
Sprowadzam na ziemię, mowa co wam zmieni spojrzenie.
Się. Jak się można ulepszyć?
Co masz to mów, ja nie cofam słów.
Co?
Wierzę w to co mówię, uwierz, mówię z przekonaniem. Zaangażowanie daję w to nagranie. Mocny tekst to lek na otrzeźwianie młodych Polaków na życiowym kacu.
Ech.
Pracuj lepiej nad sobą, ratuj by się nie staczać, bo tu praca nie popłaca, jak sam nie wymacasz, to wracasz z niczym, leżysz i kwiczysz tej dziczy na dzielnicy.
O tu kurde się odwala.
Farciarz, bo mam dość wsparcia, dość żarcia. Innym na stacie nie stacza, na starcia z kolejami życia.
Ech.
Na torach tych czasów azbestowych Adidasu dać radę, nadążyć za biegiem wydarzeń.
To będzie raczej ostatnia.
Ja mam perspektywy, ich się trzymam kurczowo.
Dobra.
Też się masz, więc rusz głową i zrób coś z sobą. Myśl przyszłościowo, by się śmiać twarz wrogom, by stać twardo na ziemi, jedną i drugą nogą, by móc pomóc wszystkim bliskim, co nie mogą. Na państwowym garnuszku nie jest kolorowo, nie jest kolorowo. Trzy i pół stówy zasiłku, osiem stów pensja. Recesja jest jak presja, stres, bo nie stać się, by przetrwać przejścia.
Ludzie po prostu muszą chodzić po jakiegoś małego kurdupla, który się ukrył.
Rodzi się agresja, nie jest tak? Trudno przestać o tym gadać. Sprawa jest jak zaraza, w konfrontacji trzeba się narażać.
Grzyb. No przecież zaraz będzie...
Nie uciekniesz, nie unikniesz, możesz to odwlec na swą niekorzyść, by potem polec i dać się dobić.
Aha, bo on chce wyjść wtedy, kiedy my... A, bo on chce nas... Aha, on się tam... Aha, już wiem, co on tam robi.
Ta, nie wygram, nie podejmując rękawic.
Pewnie będzie tam milion tysięcy To.
Co nie może zabić, to wzmocni baczność, przemyśl, ta, spocznij. Ze mnie kpić, nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś mnie kpić.
On nie jest A?
Nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś mnie kpić.
Chłop się zam... Dobra, poczekaj.
Nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś mnie kpić.
Dobra, niech tak robi.
Nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic.
Aha. Ej, mordo! Dziękuję za oglądanie, widzowie. Nara.
Dwa,